Kto ostatni wyjdzie z domu z kartonu, wygrywa 500 zł.
Wygrywasz?
Ogień.
Ale hajs.
Jezu, gdzie jest klamka? Zapraszam.
Proszę.
Proszę bardzo, proszę bardzo, dzieci przodem.
Oj, dzień dobry.
Ostatni dotyk trawy.
Stary, zostawiamy ich, niech się męczą.
A my mamy sekundy na dworze jeszcze. Się cieszymy wolnością, wiesz, o co chodzi?
Macie ostatnie 3 sekundy, żeby wejść do domku, inaczej przegracie.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Raz, dwa, 2,5.
No nie! 3!
Możesz zostawić panele w spokoju?
To nie moja wina, że Szymon chciał mnie wyeliminować. Kto tą podłogę kładł?
Wyeliminować to chciałem cię, ja Szymuk ci pomógł.
A ja chcę dzisiaj tylko zauważyć, że mamy specjalnego gościa, córkę Zwyklaczka.
Witam.
Brawo, Lila!
Tak, dobry, dobry.
Teraz Lila powinna tam mówić w jakiejś konkurencji, ale muszę wygrać te pieniądze dla mojego ojca.
Dobra, a ja przedstawię wam zasady. Każdy z was ma po 3 życia, a przed wami przeróżne konkurencje, w których możecie je stracić, a wtedy będziecie zmuszeni do opuszczenia największego na świecie domu z kartonu.
Ale jest tutaj trochę duszno, co?
Trochę tak. Przydałoby się, żeby ktoś wyszedł.
No właśnie, czemu wy siedzicie w trójkę na mojej kanapie, jak ja sobie zamówiłem tą kanapę i powiedziałem, że to moja kanapa?
Musisz z każdym wygrać teraz w papier, kamień, nożyce, jak chcesz tu usiąść.
Nie, bo ja...
3, 4.
Fuck.
S.
S1?
Nie ma powrotu.
Dobra, ja sobie posiedzę po prostu z Lilą tutaj na kamieniach. Fajnie tu jest, nie? Tutaj siedzą sami fajni, a na kanapie siedzą nuby.
Krzysiek, a powiedz mi, jak to będzie, jak dostaniesz wpierdziel od nubów?
Ja z Lilą wchodzę w kooperację i my wygrywamy ten film i będziemy tutaj najdłużej w tym domku. Ej, dobra, kto jest za tym? No bo rzeczywiście to się zacznie robić ciepło, jak jeszcze będziemy robili jakieś konkurencje, żebyśmy może tutaj sobie zrobili jakiś otwór na powietrze. Bo z tej strony realnie ma słońce i tu mogła być większa dziura. Tylko że potrzebujemy mieć zgodę wszystkich domowników tego domu po prostu, nie?
Przecież to ja chyba muszę dać zgodę.
No tak, no musisz ty dać zgodę, no. Uważaj, bo to jest deska.
Teraz mi mówisz?
No co, no walnąłeś tak znienacka.
Nie no, sprawdzałem gdzie, dobra.
O, tak może zróbmy.
O! Dobrze, że użyłem głowy do Nie, ten w dół nie pójdzie.
A ten w dół.
Dzień dobry, puk, puk, witam.
Wróć, zadzwoń domofonem.
Dryn, dryn.
Halo, kto tam?
Ja. Zawsze otwierają. No to ja, otwórz.
Co ty tutaj kombinujesz?
Ja chcę wam przynieść coś fajnego.
A dobra, to chodź.
Z racji, że to jest świeżo postawiony domek, ja uważam, że nie może odbyć się to bez prezentu. Więc przyniosłem wam prezent. Zostawiam go po prostu tutaj sobie na środeczku.
To może być podpucha. Tak. Jak on przychodzi z takim uśmiechem, to może być podpucha. Lila, lepiej sprawdź, co tam jest.
To może być, wiesz jaki prezent? Tracisz jedno życie.
Ale może też być wywalasz kogoś.
Dobra, ja go biorę.
Nie, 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 czekaj, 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 nie rób tego. Nie jesteśmy głupi. Ja to wezmę.
No, na pewno nie.
No co?
Oddawaj.
Ale ja jestem prawie najstarszy.
Oddawaj to! Ja go chciałem.
To niech go otworzy Wika.
Ja nie chcę akurat.
Ale tu jest dużo serc, co może znaczyć, że tam w środku jest nieśmiertelność.
Właśnie, ej, tu są serca. To na bank jest minus 3 życia albo plus 3 życia.
Lila, komu byś dała ten prezent?
Nic się nie stanie, luźno, możesz pokazać palcem. To ja mogę zdecydować? To według mnie otworzy to Daniel.
Tak jest! Bo my się lubimy ze zwyklakiem i on wie, że tam jest coś dobrego.
Możemy się ponegocjować. Jest tu karta Friends, ale ja jej za darmo nie oddam. Musicie się wysilić, żeby ją wziąć. Albo biorę ją ja.
Ja jestem w stanie zaproponować ci, że nie będę na ciebie krzyczeć, jak będziesz robił salta i niebezpieczne rzeczy.
No jest kusząca, ale i tak to robię.
Ja słuchajcie, a na tych kartach Friends kiedykolwiek było coś złego? Raczej tam są same dobre rzeczy, nie?
Oni mogli tam napisać, co chcą.
Właśnie, mogli po prostu mieć kartę taką Friends i z przodu sobie napisać: tracisz jedno życie.
O.
Ja widziałem jakby, że jest karta Friends i pokazałem ją do Sandry do kamery, bo powiedziała, że mam jej pokazać. Uważam, że to jest coś spoko, ja ją mogę wziąć. Mówię, czy wy chcecie, ale dobre negocjacje potrzebuję.
Mogę ci dać lilę.
Nie! Lila, jak się wystraszyła.
Podbijam? Daję Werę. Co, nie wystraszyłaś się to, że...
Podbijam, daję Krzyśka.
10 zł daję ci za tą kartę.
Stówę i ci oddaję.
Dobra.
Nie.
Rzeczywiście, Daniel nie kłamał, jest karta Friends by czajnik. No i rzeczywiście jest coś fajnego. Ale pytanie, czy w ogóle jest sens komuś to oddawać, jak ja mam realnie już w ręce coś fajnego. No to tak jak się umówiłem z Danielem, żeby nie było, mogę teraz dać wolne okienko na 15 sekund. Jeśli ktoś chce zalicytować, no to mogę komuś dać szansę.
5 dych. <laughs>
Nie, kto da więcej, kto da więcej? 5 do Daniela. Zwykły, zwykły, Lila, Wika, Wera, Wika pas. Wera, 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 Wera.
Żartownisie, ja wam nie ufam.
5 dych po raz pierwszy.
Ty to teraz odkupisz za 5 dych?
No przecież nie dość, że będę miał 5 dych, to jeszcze kartę.
5 dych po raz drugi, kto da więcej? Zapraszam do licytacji. Licytacja nadal trwa. Na razie cena wywoławcza to 5 dych za kartę Friends. Wygląda ona w taki sposób, jest w złotej kopercie, bardzo fajna koperta, mogę też pokazać. To jest taka karta Friends, bardzo fajna, bardzo fajna. Sprzedam za minimum 50 zł. 50 zł po raz trzeci. Daniel, wygrałeś licytację.
Beznadzieja, widziałem co tam jest.
Co? To czemu ty to licytowałeś?
Bo chciałem ich podpuścić i jeszcze myślałem, że wezmą więcej.
Dobre, dobre było, ale nie...
A co tam jest?
Odpada! Ale dobre, właśnie, dobry był plan, żeby...
No plan był dobry, no. Myślałem, że pociągną i że jak ja rzucę, to że one będą dupa!
Tak, no.
No Daniel, w takim razie no...
A mogę sam się odkleić na zewnątrz.
Możesz.
Jeszcze was słyszę, a teraz i widzę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A to masz jakiś taborecik?
Muszę to nagrać.
No przykro mi widzowie, na pociechę możecie zajrzeć na mój Instagram, a ja nawet nie umiem serc odkleić. Sybek, zostawiam cię z tym. Żegnam.
Trzymaj się. No Daniel niestety odpadł, więc zabieramy mu jego serduszka. Po tym jak odjąłem Danielowi wszystkie życia, przyszła pora na kolejną konkurencję. Dobra, przychodzę z kolejną konkurencją. Jak widzicie, siedzicie w domku z kartonów, więc wypadałoby zrobić coś domkowego. Ułożyć domek z kart.
Okej, to akurat fajne, to fajne akurat.
Mamy tutaj po 12 kart, bo musicie ułożyć wieżę, domek z kart na 3 piętra.
Ale że wszyscy, czy co?
Każdy musi zbudować swój domek i kto zrobi to najwolniej, traci życie. Od razu mówię, nie wolno sobie przeszkadzać. Jak ktoś komuś rozwali domek, minus życia. Także dobrze, teraz rozdam karty. Proszę bardzo, dziewczyny.
Wiesz, jak robić domek z kart?
Trzeba znaleźć stabilne miejsce, a ja wiem, gdzie jest.
To ja wezmę stolik. Najlepiej będzie zakopywać to w kamieniach.
O wiele lepiej.
I wtedy będzie trochę łatwiej.
Byłaś. Dobrze, czy jesteście wszyscy gotowi?
Tak.
Tak, no.
Dobrze, zatem w takim razie na start zaczynacie układać. Widzę, że połowa z was chce oszukiwać, połowa nie. Ręce na głowę! Ręce na głowę, wszyscy ręce na głowę!
Ja mam.
Dobra. Robert, nie masz rąk na głowie. Na start zaczynamy konkurencję. 3, 2, 1, start!
Lecimy, lecimy, lecimy. Domek, domek, domek.
No nie ma opcji, kurde.
Jest, Lila zrobiła! Lila ma pierwsza trzy piętra. Raz, dwa, trzy.
Ja bym dał radę.
Kurna, wszystko mi spadło, Szymku, przez ciebie.
Ostrożnie, ostrożnie. Ostatnie piętro i mamy to.
Dobra, jednak w tych kamieniach to też nie jest dobry pomysł. Sanderka, mówię ci, jest dramat.
Jak ci Wera idzie? O, widzę, że słabo, nie musisz mówić. Tobie jak idzie?
Kończę.
Wika, chyba tobie na razie idzie najlepiej. A wam jak idzie?
No Lila już ma zrobione. Raz, dwa, trzy piętra.
Uuu, Wiktorio Grabowsko!
No nie! Ej, ale wszyscy nagle nic nie mówią, jacy skupieni, nie?
No. Bo tu nie można oddychać nawet. No właśnie o tym mówię, no.
I mamy to, jak coś to z tą. U mnie raz, dwa, trzy, u Lili raz, dwa, trzy. Jest.
Jest. Dobrze, że z racji, że tutaj musi być wszystko sprawiedliwe, ja nie lubię, jak ktoś oszukuje, więc po prostu zróbmy tak. Daję wam minutę. To zbuduje najwyższą wieżę, coś zdobędzie. A żebyście jeszcze się bardziej postarali, osoba z najwyższą wieżą zdecyduje, kto straci życie.
Kurna! Może zostać po prostu na pierwszym piętrze. Może im spadnie, to może być taktyczna zagrywka.
Nie dość, że trzy piętra, to jeszcze zrobiłem najwyższą wieżę. Po prostu...
Nie, no to jest oszukane, no.
Jakie oszukane? Miały być trzy piętra? Są raz, dwa, trzy. Dla mnie są piętra. Po prostu chodzi o to, żeby uruchomić swoją wyobraźnię, tak?
Stop! Stop! Wszyscy stop! Wszyscy pokazują mi swoje wieże. Zwyklaczka właśnie zobaczyłem, że runęła.
No ale to tylko tu, a tak to ja mam tu wieżę.
Widzę tam jakąś jedną wieżę.
Też runęło.
Wiki widzę wieżę. Teraz muszę porównać tak naprawdę wieżę Justka i wieżę Wery.
Wera ma win. Wera ma win, no bo ma jedną kartę nawet, nie?
No właśnie o ten milimetr.
To... No dobra, jak chcemy się kłócić o matematyczne, no to zauważ, że u mnie te karty są bardzo cienko i mogą być wyżej niż szeroko rozstawione wery.
Ale ja mam tą kartę jeszcze tutaj na do...
No, to jest 1 milimetr to ta karta.
No i ten jeden...
O!
Wera, wygrałaś! Gratuluję. Dobrze zatem, Wera. Decydujesz, kto traci życie.
Kto traci życie?
Wera, ale poczekaj, przedstawię ci wszystkie postacie.
Dobrze.
Justek.
Wybranek serca.
Zwyklaczek. Ojciec Lilki. To już nic nie trzeba mówić. Lilka. Małe, bezbronne dziecko. No i Wika, twoja siostrzyczka. Znasz ją od urodzenia.
Moi drodzy, moja decyzja dzisiaj jest oczywista.
Wiadomo, że już.
Dzisiaj traci życie. Justek może ze mną pokłócił przed nagraniami!
Taka jesteś? Taka jesteś cwana? A zobaczymy, jak ja wygram.
A zobaczymy w domu.
Jak ja wygram jakąś konkurencję, no i to zobaczymy.
A zobaczymy.
Jesteście naprawdę wspaniałą parą. Ja uważam, że te jedno życie z trzech niczego nie powinno w waszym życiu zmieniać.
No dobra, przestań.
Także dajcie sobie buzi na zgodę.
Nie mogłaś tego Lili zabrać?
Nie mogłam.
To jest bezbronne dziecko, nic by ci nie zrobiła. Z czym ojciec sugerował?
Ej, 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 spokojnie. Buzi na zgodę.
Żebym ja ci nie zrobiła.
Nie będę jej całował.
Nie będę się z nim całować.
Nie będę, nie pocałuję cię, rozumiesz?
Nie.
Nie będę jej całował już nigdy. Dzięki.
Ja was znowu zostawiam.
Ej, dobra.
Ja idę sobie odpocząć.
Dobra.
Wy sobie róbcie co chcecie.
Chciałby ktoś ze mną zagrać o życie? Karty? W wojnę.
No dobra, no ale to, że co? Że jak ty wygrasz, to co?
To dajesz mi twoje życie. To jak ty wygrasz, to ja ci daję twoje życie. To ja ci daję moje życie. Kto wyłoży mniejszą kartę, oddaje życie przeciwnikowi.
Tak, ty masz dwa na razie, ja mam trzy.
Przetasuj.
Dobra, przekładam. No 1 do 10 powiedz i wybieramy tą kartę.
Dobra. No to druga.
No to ja ją No to raz, dwa, ta jest twoja.
Z góry druga. No i ty mówisz teraz, która.
No z racji tego, że Lila ma 7 lat, to numer 7.
10.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zobaczymy, czy Cristiano Ronaldo będzie przynosił szczęście, czy nie.
To ja pierwszy.
Ojej!
Dobra karta, dobra karta.
Yes!
Wygrałem serce ze zwyklakiem, więc muszę mu odkleić. Oj, oj.
W moim domku.
O, cyk.
Ej, ja to historię. Jak się nazywa?
Chudy.
Ja nadal mam 3 życia. S. Dobra, słuchajcie, kolejna zabawa. Każdy bierze kartę po kilka i kto pierwszy zrzuci wieżę Wery, wygrywa, że może komuś zabrać życie. Co wy na to?
Dobra.
Dawaj, Wera. Prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra próba.
O, tak samo jak ja.
Aj, dobre.
O.
Lila rzuciła lepiej ode mnie.
Oj.
Aj, ale tak leciało.
Bo rzucamy już mega długo. Proponuję rzucać kamieniami.
W domu z kartonów kamieniami.
Tak.
Rzucajmy kartonem.
No to Wera zaczyna, to przegrała.
Nie trafi, nie ma.
Nie trafi, bo to tak...
Nie trafi.
No i co?
Trafiła. Mówiłem od razu, że trafi.
Też mówiłem, że trafi.
Krzyśkowi życie, bo mu dałem swoje.
Nie, no kochanie, ludzi.
Dałem mu swoje.
Dobra, postanowione.
Zrobię ci kolację i śniadanie.
Postanowione. Nikt nie traci życia w tej konkurencji.
Nie, no Werko, nie możesz tak.
Musisz jedno.
Nie.
Musisz. Tracisz życie albo komuś mówisz, kto ma stracić życie.
Nie chcę drugiego życia Krzyśkowi odbierać.
Ale przecież on ma
Dziękuję.
On ma trzy.
trzy, on ma full.
Nie, no dwa mam chyba.
Jak ma?
Trzyma.
Trzyma.
Nie.
Jak ma trzy?
Ma full. No, on ode mnie ma życie.
No wygrał ze zwykłym.
Dlaczego on ma trzy życia?
No bo wygrał ze mną, przecież to ty byłaś?
No, zapomniałam o tym.
Ty byłaś w domku?
Odbieram tobie życie.
No nie, ale to musisz iść sama i odczepić.
To jest za wysoko.
Dasz radę.
No nie mogę.
Zaraz on mnie wywala z domu.
Let's go.
Słuchajcie, już dość tej zabawy. Zobaczcie to. Co to jest?
Co to jest?
Dynia pierwszy, wygrałem życie.
Bardzo dobrze, Krzysiu!
Uwaga!
Wygrałeś całe nic.
Życie?
Sztuczna dynia.
Dostajecie takie trzy na plecy i powiem wam, co się będzie działo. Jak widzicie, już każdy z nich ma po 3 dynie na plecach. I teraz na start, jeżeli powiem start, to konkurencja się zaczyna, a konkurencja brzmi: osoba bez dyni na plecach straci życie. Wszystkie chwyty dozwolone. Nie obchodzi mnie to, czy to zabierzesz bezbronnemu dziecku, ukochanemu chłopakowi. 3, 2, 1, start!
Negocjujmy, negocjujmy.
Dobrze, stój tu.
Fifi, stój tu, dobrze stoisz. Dobrze stoisz, Fifi.
Mam was! Mam was! Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Nie, nie, tylko nie.
Dawaj go! Dawaj go!
No chodź tu.
Jest! Wera nie ma dyni!
Ale nie można leżeć!
Wera nie ma dyni!
Leżę.
A wstań, no co to za leżenie?
Ja mam chłopaka!
Panie sędzio, no przecież położy się i co?
Dobra, dawajcie zwyklaka, wszyscy na zwyklaka!
Nie! Nie, co ty?
Ja łapię za jedną rękę, ktoś za drugą.
Nie, bo ja teraz rozkręcę moją tajną broń.
Ja się go boję realnie.
Ja też się go boję.
Zasłona Teodorowa!
Prawie! Wera ma jedno.
Jedna nie została, jedna nie została!
Wera ma jedno.
Tylko nie to!
Nie!
Wika nie ma dyni!
Mam jedną!
Ej, bo wypadniecie z domku!
Nie ma! Nie ma! Nie, przytrzymałem ją, przytrzymałem ją.
Dobra, Wera, pokaż plecy. No i Wera traci życie.
Uuu.
Czajcie to, że Werze się odkleiło, to razem <laughs> z tym, bo ma tylko dwa i to się przykleiło do moich pleców i miałam trzy znowu.
Dobra, poczekajcie, ja idę tylko Werce zabrać życie. Zabieramy.
Ale my to zrobimy trzeci.
Dobrze. Dobra, na kolejne słowo na S zaczynamy drugą rundę. Osoba bez dyni straci życie i Wera też może brać w tym udział, więc Wera...
O nie, o nie!
W tym momencie Wera tak naprawdę skupi się tylko i wyłącznie na ataku. Także start!
Hej! Hej! Hej, sokoły! O!
Dawaj Wika, dawaj Wika, tutaj!
Ej, ej!
Hej! Hej!
Pamiętaj!
Trzymam je, trzymam je!
Aaaa, kto kłamie! On cię wyeliminował.
Mam buta!
Szybko, trzymam Werę! Szybko, zwykły! Szybko, trzymam Werę! Trzymam Werę!
Nie ma!
Mam to!
Ma!
Nie ma!
I stop! Wika, no tracisz życie i tego buta też. W tym momencie Wika traci życie.
Lila, słuchaj, sprawa jest. Możemy na pół wziąć to. Jak ja wygram, to się z tobą podzielę, wrzucę połowę do skarbonki. To ty idź ogarnij jedzenie, a ja będę walczył o pieniądze dla naszej rodziny. Podjęliśmy decyzję z Lilą, że my scalamy nasze siły. Ona ogarnia mi jedzenie, żebym ja miał mnóstwo siły, a ja walczę o zwycięstwo. Kto wygra?
My!
Kto?
My!
Nie słyszę. Kto?
Wy!
My!
Kto?
My!
To jest mały krok dla Lilki, ale wielki dla tego odcinka.
Palila! Palila!
Do zobaczenia.
Palila,
Pa!
Pa.
papa.
Dziewczyny, bo zastanawiam się, czy robić kolejną rundę, czy nie, bo Lilka po prostu odpadła.
Nie odpadła, tylko poszła po jedzenie.
Naprawdę dzisiaj idzie się ze mną dogadać, naprawdę, jestem pobłażliwy, uczciwy i idzie się ze mną dogadać, naprawdę.
Dobra, Wika, przekabacimy jednego i już będziemy mieć trójkę na jedną osobę.
Powiedzcie, czy robimy kolejną rundę, czy nie i w sumie
I 5 dych.
I 5 dych.
podejmiemy razem wspólnie decyzję.
Możemy spróbować.
Dobra, więc przechodzimy do kolejnej konkurencji, bo nie słucham się was.
A, dobrze.
Ja wiedziałam, że on tak zrobi.
I gdzie jesteście, dziewczyny?
Po prostu uznałem, że skoro Lilka już teraz po prostu wyszła po jedzenie, to nie ma sensu robić trzeciej rundy.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma sensu, żeby jakiś chłopak cudowny od Wery i taki wspaniały ojciec stracił życie.
Nie ma, nie ma.
Oczywiście.
Zresztą jakby myśmy przez przypadek odpali, to by było oszustwo.
Czas na pogaduszki się skończył. Czas na konkurencję, tak? Widzicie, że to twister, co?
Ale tam jest napisany start z jakiegoś powodu.
No i widzisz, jak mi dasz powiedzieć, to ci powiem. Myślicie, że to twister. Nic bardziej mylnego, bo to jest pole minowe. Na jednej z części z planszy jest napisany start. Z tej pozycji będziecie startować. Tak jak tutaj jest napisany start, tak? Lecimy w kierunku odtąd dotąd. Pokażę wam planszę. Na tej planszy jest odwzorowany ten twister i tak naprawdę punkty, po których musicie się poruszać, aby całą tą mapę przejść. Osoba, która przejdzie te pole, będzie decydowała, kto odpada z filmu, ale jeżeli nie uda ci się przejść, to ty odpadasz z filmu.
Czyli możemy przejść w Twistera albo nie musimy brać w ogóle udziału.
Nie musisz brać w tym udziału, ale wtedy ryzykujesz, że ktoś inny weźmie udział i cię wyrzuci. I teraz sprawa wygląda tak. Ja będę wam cały czas pokazywał to pole, które znajduje się na drugiej stronie tej planszy. I w momencie, jak ktoś powie stop, ja już uważam, że zapamiętałem tą planszę, to ja to odwracam i ta osoba próbuje to przejść.
O nie!
Więc każdy z was będzie miał tyle samo czasu, aby zapamiętać tą drogę. I w momencie, jak ktoś powie stop, to ta osoba decyduje się przejść te pole minowe, a ja to odwracam. I nie ma czegoś takiego, że o, pokaż jeszcze raz. Dobrze, jesteście gotowi? Mogę już odwracać planszę? Uwaga!
Lepiej się skupiam.
Myślałam... Stop.
Kurde!
Ja już nie pamiętam.
Ja też nie.
Bo tak się patrzało, to w miarę proste.
Ja nie pamiętam już.
To im szybciej zrobisz, tym lepiej, no bo ty zapominasz cały czas. Próbuj.
No nie, poczekaj.
Pierwsze żółte, dawaj, lecisz.
Dobra, idź to niebieskie, no.
No.
Idę! No już nie pamiętam.
Dobrze!
Co?
Dobrze, Wika.
Dobrze idzie!
I teraz nie wiem, czy to było jedno, czy dwa.
W którymś momencie było dwa, ale nie wiem, czy w tym.
Trzy. Dobra, Wika, żółte, żółte.
Źle.
Czy to jest, <laughs> no to już ostateczna w sumie decyzja, no Wika, odpadasz.
Czyli to było.
Tak.
Tak myślałam.
O.
Dobrze ci podpowiedziałem, widzisz?
Tak myślałam.
Pamiętaj.
Nie, no zostaw ją!
Ubierz buty, bo musisz wyjść.
A jak tam dziewczyny Girls Power? Jak tam dziewczyny w finale? Jak tam wasze dziewczyny w finale? Oj!
Ej, pierwszy raz od nie wiem, kiedy nie będzie damskiego finału.
Oj, została tylko jedna dziewczyna, Wera!
Przerywam dobrą zabawę. Słuchajcie.
Nie bawiliśmy się w ogóle.
Dobra, w takim razie. Wera, z racji, że jesteś dziewczyną, to wybierzesz się jako pierwsza. Wera, tam są trzy karteczki. Dwie karteczki mają napis zagrożony. Jedna karteczka tylko ma napis bezpieczny. Dwie osoby, które wylosują karteczkę zagrożony, zagrają w grę, o której wam powiem później. Na ślepo, na ślepo. I nie otwieraj jeszcze.
Uuu, zagrożona.
Z.
Chyba tak.
Krzysiu, z racji, że szanuję wszystkich mężczyzn, ale jeszcze bardziej ojców,
Czekaj, muszę je wymacać. A co tam będzie napisane?
zagrożony lub bezpieczny. Krzysiu, tu już opcji nie ma.
Dobra.
Dobrze, Wera. Otwórz jako pierwszy.
No nie, już widzę!
Zagrożony.
Zagrożony!
Okej, okej.
Okej.
O nie!
Bezpieczny.
Czyli ja cię wybrałem bezpieczny, czyli wziąłem zagrożenie na siebie.
I ciekawe, co ty będziesz miał. Jeszcze nie wiadomo, nie?
No w sumie to nie wiadomo, bo mogłem się pomylić. Musimy teraz wnieść stół do siłowania się na rękę. <laughs>
Serio?
Przyniosłem stenda. Weroniko, zapraszam z jednej strony. Przygotujcie ręce tutaj. Musicie zagrać w kamień, papier, nożyce do jednego.
Uuu, a to już graliśmy dzisiaj, to niestety nie.
No to jednak siłowanie na rękę, no. Ale wiecie co? Ja na przykład byłbym w stanie, jeżeli Krzysiu by się zgodził oczywiście, żeby to Justek siłował się na rękę ze zwyklakiem i żeby ocalił ciebie, twoją ukochaną.
Nie zgadzam się.
Okej.
Dobra, no przegram z nim tak czy tak, on jest silniejszy, no.
Czemu?
No przecież ty ważysz, chłopie, 120 kilo.
Ty jesteś niepoważny. 102.
Gramy w kamień, papier, nożyce, kochani, więc zapraszam.
Ja już postanowiłam, co ja dam.
3, 4.
Mówiłam? Mówiłam?
Tak, wygraliśmy, widzisz? IQ 200.
Ja dałem ci wygrać, czego ty nie rozumiesz?
Zwyklak traci drugie życie, tym samym pozostaje mu jeszcze tylko jedno. To jak coś, to ja zabieram stenda, szukuję konkurencję i przychodzę.
O, Lila, przynieś tą pizzkę.
O, jest? Tu.
Daj, ja dam tacie.
Nie, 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 nie.
Ja dam tacie tą pizzkę.
Nie, nie, ja. Dziękuję ci, o, dziękuję. No chodź tu, wejdź na chwilę już, chodź, wejdź, wejdź, no.
Dobra, to usiądźmy wszyscy i zjedzmy razem. Chodźcie, wszyscy zjemy tutaj przy stole, tak?
Ale czy naprawdę tak dla wszystkich? No, a wiesz, że Wera jest taka, że nie dała mi wygrać? W kamień papier, a ty jej przyniosłaś frytki, zobacz.
No, no, dobra.
I teraz niech ją, zobacz, niech ją teraz piecze głowa z wrażenia za to.
Wszystko zjedliśmy.
Wszystko zjedliśmy. Ej, dobra, zjedliśmy. Szymon zaraz przyjdzie. Dawaj, robimy to z tym krzesłem. Dawaj, dawaj, Szymon zaraz przyjdzie, dawaj, dawaj. Szymon, tu jest na brzegu? Dobrze, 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 dobrze. Zostaw, zostaw. Dobrze jest, dobrze jest. Szymon! Chodź, bo ktoś dzwoni do ciebie. Chodź, tu telefon do ciebie dzwoni, weź odbierz i siadaj. I siadaj.
Siadaj.
I odbierz. Aaaa! Brankowany! Wera to wymyśliła, jak coś Wera to wymyśliła.
Nieprawda, Szymku, to oni.
Nie dziwię się, że Wika tyle razy płacze. To było smutne.
Serio?
Serio?
Naprawdę?
No.
Ale plan był taki, żebyś wypadł, nie wypadłeś, szkoda.
No dobrze, że nie wypadłem. Przechodzimy do kolejnej konkurencji.
O, rzucanie, ale fajnie!
Wera, z racji, że jesteś jedyną swojej dziewczyną, ustalasz kolejność wykonywania konkurencji.
Ja będę pierwsza. Zwykły będzie trzeci.
Osoba, która po prostu nie trafi, traci życie.
Wow, let's go! Pa, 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 pa.
Dobra, Wera, ustaw się tam po prostu, jako osoba bezpieczna.
Dawaj,
Zwyklaczku.
Kurde, no ja wiem, że nie trafię. <laughs> Ja już wiem, że nie trafię.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tutaj, wiesz?
Trafiłem w środek, wypadło po prostu się odbiło od piłeczki Wery. Chcesz replay z kamery? Ja ci mogę zdjąć replay z każdej kamery.
Ale miało być, że ma zostać w tym. Dogrywka.
Nie, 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 było powiedziane. Masz trafić w kubeczek. Widzisz, widzisz jak wpada do kubeczka?
No ale wypadła, Krzyśku!
Ale Szymon powiedział, że trzeba trafić do kubeczka.
Tylko
Nie powiedział, że trzeba trafić i piłka ma zostać.
powiedziałem, trzeba trafić do kubeczka. No i nie sprecyzowałem niestety, że ta piłeczka musiałaby zostać, więc zwyklaczku tracisz życie.
O nie!
Jak zwykle.
Ewidentny skam.
Czuję się teraz szczerze, jak na jedzeniówkach. Zostałem oszukany.
Ale nie, nie, nie.
Tak. No jak?
Trzeba było, a ty nawet nie dorzuciłeś. Wszystko zależy od ciebie, mogłeś trafić.
No i co? A to jakbym trafił w bok kubeczka, to też by było, że w kubeczek.
Jajko. Nie.
No trafiłem do kubeczka, trafiłem do kubeczka.
Nie, to jest bok kubeczka.
Nie, ale gdzie jest twoja piłeczka?
Ja ci odkleję twoje życie, żeby nie było.
Gdy Justek wyszedł odjąć życie zwyklakowi, przyszła do nas na chwilę Kinia, która po raz pierwszy zobaczyła nasz kartonowy dom.
Kinga pierwszy raz widzi domek.
Jakie ładne to jest, puka.
No już taki ładny właśnie nie jest.
Nie wchodź tu, bo tutaj już śmierdzi.
Ale fajne.
No, chwilę was nie było, ja was zrobiliśmy, no.
Mega fajne. Bardzo współczucia. Pa!
Tracisz życie, a czasem
Odpalasz?
Tak.
Powiem tylko jedną rzecz, tak fajnie się żyje w waszym domu, ale już żyję tu tak długo, że już mi wszystko boli generalnie.
Tak, dobrze słyszycie. Arturo wraz z Natanem nagrali film, w którym mieszkali u nas w domu w ukryciu przez bardzo długi czas i nikt z nas nie miał o tym pojęcia. Sami sprawdźcie u niego na kanale.
Jak? Co? Od kiedy ty tu jesteś?
Tajemnica, zobaczcie na filmie. Ale szczerze, marzę tylko o prysznicu domu. Z waszego też korzystaliśmy i weźliśmy trochę z lodówki.
Ej, skoczysz?
Mogę skoczyć.
Dawaj, na zakończenie.
Na razie.
O, dawaj do basenu. On ma tylko GoPro. On ma tylko GoPro.
Dobra.
Mam skakiwać?
Dawaj.
Dobra, zostaw to, skakujemy. Boże, zdejmij tą głowę.
W butach!
Mieliśmy tu skoczyć już dawno, bo jesteśmy tu od dawna. Spędziliśmy w tym domu więcej dni niż ci domownicy pewnie spędzają na co dzień.
Dobra, to kto chce się przytulić? Może od środka?
Wiesz co, nie możesz wchodzić do naszego domu. Nie możesz wchodzić do tego domu, bo on się roztopi po prostu, rozpuści się.
Wiesz co? I tak już w nim spaliśmy niestety.
Serio? Byliście w tym domu też?
Bo ja uważam, że naprawdę nie powinniście go nigdy rozmontowywać i powinniście wynajmować Airbnb w tym domku. Domu Friends, stary dom z kartonu. To jest taki biznes. Gdzie macie jeszcze secret roomy?
Dobra, który wychodzi? Który?
Ja wygrywam ten odcinek.
Dobra, idź się przywitaj z Arturem.
Wera, my się tak dawno nie widzieliśmy. Smutno mi.
A ja w ogóle pierwszy raz większość z was widzę. Też byście się mogli przywitać, nie?
Ale to co, ktoś was znalazł?
Tak, Kinia nas znalazła.
Kina znalazła.
W sensie sami się znaleźli.
No opowiedz, jak Kina znalazła. Chcieliśmy iść po wodę i chciałem się schować w automacie u was w kuchni. No i wszystko idzie spoko i on idzie pierwszy, po czym stwierdził, że zobaczy, ktoś jest w pokoju i on nie sprawdzi na zasadzie, że się schował i podsłuchiwał, tylko po prostu przyłożył twarz do okna.
Dobra, wymyśliliśmy właśnie finał, bo okazało się, że Artur z tą drugą osobą, nie wiem kto to jest, przepraszam.
Natan! A Szymon cię nie zna!
Jestem Natan, cześć. Cześć. Cześć.
Powinniście się przytulić, ja uważam, że powinniście się przytulić.
Czemu nie patrzysz w oczy?
Ej, ile masz na Instagramie?
28 obserwacji.
Chyba dlatego cię Szymon nie zna. Szymon już ma 100 koła po prostu i on po prostu się...
Aaaa, Szymoś, widziałem! Graty, graty. Nic dziwnego, że nie patrzysz na kogoś takiego jak Natan. <laughs>
Raz poszedłem na
Ej, nie, nie róbcie
Nie
odcinek,
tak.
no, żartuję, oczywiście żartuję, Natan, żebyś ci nie było smutno.
ej.
No on żartuje, bo ja mam 110 w sumie.
Też jak ci...
To ironia losu jest taka, że ja mam chyba 115.
No!
Let's go!
Dobra, z racji, że nagle chłopaki tutaj u nas pojawili się w domu totalnie z dupy, to wykorzystamy was po prostu do finału. Tylko musicie pomóc mi wywalić te drzwi, dobra?
Nie, zostaw drzwi, no.
Nie, nie rozwalajcie tego domku, to jest Airbnb, stary!
Nie rozwalaj, no, co ty...
O!
Ja tu spałem dzisiaj!
Nie, no nie! To są dobre drzwi, ja to robię!
Dobra, Arturo i...
Boże! Szymon, on jest gościem! Nieproszonym, ale jednak gościem!
Deklasacja!
Nie wiem, ja tydzień tu mieszkam i on mnie dalej nie zna? <laughs> Nie, to jest zaszczyt, to jest zaszczyt, to właśnie jest komplement.
Tak, tak.
Dobrze nam poszło, nie?
Ej, w sumie tak. Arturo i Nathan muszą wybrać sobie po piłeczce. Wybierzcie piłkę.
Biorę białą.
I wy będziecie po prostu podawaczami piłek. Justek z Werą w tym samym czasie muszą ustrzelić jedno z okien. Lewe lub prawe, ale górne.
Szach, Arturo!
To ja, Natan!
Mówiłem, że tak mówią.
Arturo idzie do Justka, Nathan idzie do Wery.
Justek, ale wygrywamy to, wygrywamy to.
Dobra.
Nie, Natan, my wygrywamy.
Ej, trzymać jakąś nagrodę?
Nigdy w życiu nie trafiłem gola w piłce nożnej.
Ja prawdopodobnie też, więc będziesz po prostu musiał...
A ty stary masz po prostu piłkę nosić, wiesz? Nie, ty nie strzelasz, nie trafiasz. Więc przyda ci się ta twoja umiejętność nietrafiania.
I wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem? Też nie wiedziałem, kim jesteś.
Dobra i...
Ale tutaj jest...
Ja przychodzę do ciebie czy do mnie?
I ja przyszedłem do Justka. To jest mój... A wiesz, że to jest chyba mój kuzyn? Realnie?
Co jest,
3, 2, 1, start!
No ja poczekam na ciebie, no.
Ja czekam na ciebie.
Ale na co wy czekacie?
Ale panie mają pierwszeństwo.
Oni nie mają po prostu strzelić? O Jezu!
Żyjesz?
Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze!
Gdzie mi daliście?
Wera, żyjesz?
Mam złamaną rękę!
Serio?
Nie, żartowałam.
Serio żyjesz? Ej, Robert, o, jesteś, patrz. I teraz Will, patrz.
Ej, nie wiem, co się dzieje.
O nie, Artur!
A idę!
Piłka, szybko!
Ale nie wiem, co się dzieje! Łap!
Lepiej, wolniej, ale skutecznie.
Przypominamy, że pierwsza osoba, która trafi do okna, wygrywa 5 stów!
Łapie!
Ej, idealnie, ale jej podałem idealnie!
To było tak dobre okienko! Co tu się wydarzyło? Ja próbowałem to obronić, się nie udało!
I tym samym wygrywasz cały odcinek i...
Let's go! Było dobrze.
Znowu byłem w finale i przegrałem, no.
Lamusy.
Także subskrybujcie nasz kanał na 3 miliony, robimy pierwszy koncert. Trzymajcie się, elo!